Słuchajcie, znowu jesteśmy w Lasku Łęgowskim nad Wisłą. Może kojarzycie ten widok za nami?
Myślę, że każdy kojarzy. Chociaż jest z trochę innej perspektywy.
Zdecydowanie. Czyli Łęg. No jest to jakiś punkt orientacyjny na pewno w widoku Krakowa.
Mm, mam nadzieję, że to słyszycie. To jest bażant wściekły. Coś mu tu nie pasuje. Yy, a dzisiejszy?
Wyszłyśmy, wyszłyśmy nad łąkę, wyszłyśmy z lasu. Jesteśmy teraz na między Wałem a Wisłą. Zobaczymy, dokąd nas to zaprowadzi, czy tam nad Wisłą też coś będzie ciekawego.
Co znajdziemy? Zawsze coś znajdziemy. Tak mi się wydaje.
Mnie najbardziej na ten moment zaskoczyło to, że patrzcie, siedem kilometrów od rynku i pola uprawne.
Pola uprawne, bażanty, rośliny jadalne, a w tle landschaft.
Konik polny jeszcze jest. Okej, słuchajcie, zerwałam wam jasnotę, ale jeszcze po drodze zerwę drugą roślinę, która też jest pyszna i jadalna. I trzecią. O rany, trudno tu się ogarnąć. To po kolei może. Tu mamy jasnotę. To jest jasnota biała i jej on ma pyszny taki nektar. Chyba nie jestem jedyna, która chce go spróbować, bo jest tu parę mrówek. Mam nadzieję, że one mnie nie będą chciały spróbować.
A, wścieklice.
Tak.
Czerwone.
Mm. A jej smak?
Miodowy.
No, lekko miodowy. Druga z roślin, którą tu znalazłam, to jest krwawnik. Bardzo lubię tą roślinkę, bo występuje prawie zawsze na jakichś takich skrawkach zieleni, nawet czasem przy krawężniku można go zobaczyć.
Ja jeszcze pokażę wam jej kwiatostan.
Tak. Tutaj trochę już przykwitający.
O, tutaj. Ale jeszcze widać.
Ona wygląda tak, że od ziemi ma takie rozłożyste, te takie pierzaste liście i wysoką łodygę, na której są takie maluteńkie listki, która zakwita. Krwawnik dobrze się kojarzy z nazwy z krwią. Pomaga e, wstrzymywać krwotoki, troszkę je tamuje. Bardzo smaczną herbatkę można z niego zrobić, zbierając liście i zalewając wrzątkiem. Ja na przykład na tak zwane kobiece dolegliwości bardzo lubię sobie taki krwawnik zrobić. I jeszcze mam jedną bardzo pięknie wyglądającą wykę. I też jego, jej kwiatki mogą stanowić piękną jadalną ozdobę, na przykład do sałatki. Chociaż ma smak taki mniej atrakcyjny niż wygląd, taki groszkowy, bym powiedziała.
No naprawdę, jakbym zielony groszek wcinała, tylko w formie kwiatków.
Yy, ręka zza kamery też zje.
Tutaj nawet widać troszkę, że to jest ta sama rodzina, bo przypatrzcie się.
Ma taki strączek.
Taki strączek, w którym są malutkie ziarenka, nasionka, niczym groszek, tylko mikro.
Jak groszek zielony, no.
Nie? Gro- groszek.
Pyszny. Lubię groszki zielone bardzo.
W sumie prawie że sałatkę zrobiłyśmy.
Tak. Można jeszcze coś nazbierać do naparu jakiegoś.
Jadalny bukiet.
Jadalny bukiet na sałatkę i napar.
Krok dalej, dosłownie jeden krok dalej i mamy dwie rośliny bardzo podobne z nazwy, ale już widać różnicę z wyglądu. Patrzcie, to jest babka i to jest babka. Ta babka, babka lancetowata, podłużne liście, jak lanca. I babka lekarska, okrągłe liście, mhm, takie jajowate.
Takie owalne nawet.
I patrzcie, ich kwiatostany też są różne. Ta babka lekarska ma taki na łodydze długi, a tutaj mamy długą łodygę i malutki.
I krótki kwiatostanik u góry. Ale no to jest babka i później druga część nazwy przy jednym i przy drugim zaczyna się na L.
Faktycznie, no i co? Ta lekarska to jest nasz ulubiony terenowy plaster. Lubimy jej używać, kiedy ktoś się zrani, albo na przykład kiedy ktoś się poparzy, zostanie ugryziony przez komara i jest to taki ból, który jest nie do zniesienia.
Poparzy.
Ta jest troszeczkę akurat ubłocona, bo jest przy, przy drodze, więc na pewno bym ją opłukała, zanim bym ją przyłożyła, ale dobrze jest ją tak zmiąć w rękach, trosze, troszeczkę skulić, wtedy ona puszcza soki i te właśnie wartościowe związki, które pomagają w opatrzeniu rany, z siebie puszcza. No i mamy taki opatrunek leśny albo łąkowy.
Owijka leśna.
Działa zarówno leczniczo, jak i yy, duchowo. Dzieci bardzo lubią mieć plastry, a kiedy jest to nietypowy plaster, od razu zaczyna boleć mniej.
Tak, ba- bardzo pomocny w trakcie zajęć, ale też przetestowane, że działa.
Tak.
Ja też stosuję na pogryzienia komarów
Zgadza się. A babka yy, lancetowata też ma zastosowanie, też troszkę lecznicze. Jej yy, napar, albo można robić syrop, ale nie pamiętam, jak się to robi z liści. Pewnie jak wszystko, zasypuję cukrem i zagotowuję. Ma działanie odśluzowujące, czyli dobre na wszelkie nieżyty dróg oddechowych.
górnych dróg oddechowych.
Tak.
A że idzie jesień, zima, myślę, że warto jeszcze zrobić zapas.
Można, tak. W takim miejscu jak to na pewno spokojnie można ją zebrać, opłukać z tego błota i będzie jak znalazł.
Kolejne odkrycie nadwiślańskie. Myślę, że yy, osoby dorosłe powinny wiedzieć, co to jest. Jeżeli ktoś nie wie, to podpowiadam. To są szyszki chmielu. Po roztarciu mają, jak są świeże, to mają taki charakterystyczny, no piwny zapach, jak nic. Jak są stare, to bardziej taką cebulą pachną. E, ale tak, można szyszek chmielowych, bo oprócz tego, że e, chmiel jest wykorzystywany e, w piwie jako taka goryczka. O, tutaj widać pyłek, taki żółciutki. Mm, to szyszki chmielowe można zaparzyć i stosować jako taki środek wyciszający, uspokajający, bo chmiel właśnie ma takie działanie wyciszająco, uspokajające.
Fajnie do połączenia z melisą, nie?
Tak, o, to to jest już takie kombo, że wypić i od razu spać. <laughs> Przynajmniej dla mnie. Na mnie właśnie te rośliny uspokajające mocno działają. Jak pobudzające w ogóle, tak uspokajające bardzo mocno.
Chmiel jest taką rośliną, którą można wykorzystywać yy, i na wiosnę, i jesienią, bo jesienią mamy te szyszki. Znamy jeszcze taki produkt jak woda chmielowa, prawda? Nachmielona, czyli
Tak, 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 tak. No.
taka woda, która macerowała się, można powiedzieć, z szyszkami.
Z szyszkami właśnie. Długo przelegiwała i jest... O, zapomniałam o niej. To wszystko...
Przypomniała mi się jaka pyszna, co...
Tak. Wszystko przez to, że w tym roku mieliśmy mało mikrowypraw, a właściwie w ogóle, więc nie było sposobu testować. Ale tak, właśnie mam smaka, jest tak gorąco. I ta woda chmielowa byłaby teraz idealna, bo gasi pragnienie, orzeźwia. Więc oprócz uspokajających elementów też ma takie orzeźwiające.
Mhm. Jak ktoś lubi smak piwa, bo ja na przykład nie lubię tej wody chmielowej, bo nie lubię smaku piwa.
A ja bardzo lubię. Ja tak za piwem średnio, ale ta woda chmielowa bardzo mi pasuje.
Ale wracając do mojego wątku, yy, jadalne są też pędy chmielu. No tylko pędy, wiadomo, niezdrewniałe, czyli najlepiej takie wiosenne mocno.
Nie zdrewniałe. Bo te już są zdrewniałe tutaj.
Więc o pędach porozmawiamy na wiosnę. Ale miejcie to na uwadze.
Tak.
Nawet na takim zaoranym polu można znaleźć coś ciekawego. Tutaj młode liście, co o tej porze roku jest raczej niespotykane, podagrycznika. Takiej rośliny, która też jest jadalna, ale właśnie raczej wiosną. Wtedy jest smaczna, później gorzknieje. Ciekawa jestem, jak ten smakuje, czy tak wiosennie. Mmm, słuchajcie, bardzo aromatyczny i mocno czuć tutaj tą yy, włoszczyznę, albo inaczej jarzynkę. Moim jeszcze niezrealizowanym marzeniem jest zrobienie rosołu na podagryczniku. Mm, ale jeszcze nie próbowałam, przyznam szczerze. Nie sądziłam, że o tej porze roku można taki podagrycznik też mm, znaleźć. Można też zrobić pesto z podagrycznika. Czyli tak jak z wszystkich innych zielonych liści, zbieramy liście bez łodyżek i miksujemy z oliwą. Mogą być na przykład słonecznik albo orzechy.
Orzechy.
Troszkę jakiegoś takiego twardego sera się przyda, jak cheddar albo parmezan. I będzie w sam raz. Po czym rozpoznać podagrycznik poza listkami, które no już zjadłyśmy z Olgą. To jest i jego łodyżka, która w przekroju jest trójkątna.
No nie wszystkie. Trochę jak serduszko.
No tutaj takie zgniecione. No, albo jak taka twarz misia z, z uszkami. Ale no, trójkąt najprostszy do określenia.
Każdy coś innego zobaczy.